Siemano mordeczki, witam w kolejnym poradniku. Dzisiaj nauczę Was 50-50 do softa, czyli zwyczajny double peg do 1.8 w prostą rotację easy. Standardowo poradnik do 50-50 macie tutaj. Pokazałem w dobrą stronę?
W drugą.
God damn, no to macie tutaj. <laughs> O, na pewno ogarnęliście. Wiadomo, o co chodzi z double pegiem. Natomiast, tak jak w poprzednim poradniku w fibelku, sofcik polega na odskoczeniu ze 180 od przeszkody, czyli murka, rurki. Nie wiem, na czym można to jeszcze robić. No i co? Podstawa, nie jest to hard, czyli nie ciągniecie tak, łyk, tylko robicie sobie pyk i od rureczki przeciągacie przód, wyciągacie go od przeszkody, bądź też za. To już tłumaczyłem, wydaje mi się, że jeśli oglądacie wszystkie poradniki, na pewno ogarniacie, o co chodzi. Jednak może na rurze lepiej nie zaczynać. Według mnie, jeśli zaczynacie totalnie od podstaw i macie takie możliwości, to przejdźcie sobie na jakiegoś stala. Czyli u nas tu mamy jeden taki murek, na którym można to zrobić. Polega to na tym, że podjeżdżacie do przeszkody i stajecie sobie na stala, czyli zatrzymujecie się bez grindowania. Jak już stoicie na pegach, na tej przeszkodzie, to zeskakujecie do fejki. Takie 90. Bo jak zrobicie z rury, grindując 90, no to was wetnie. Jelo, nie? A tak ze stala do fejki, 90 będziemy łatwiej robić i na pewno się nauczycie podstaw. Motyw jest taki, że u nas jest bardzo trudny ten pad do robienia stala, bo jest bardzo mało miejsca, jak widzicie, więc wy na pewno uczcie się na czymś bardziej dogodnym, czymś, co ma więcej miejsca. No i co, wskakujecie, zatrzymujecie się, nie grindujecie i z tego wybijacie się tak, żeby odskoczyć 90 stopni. Jak ruch 90 będziecie mieli obcykany, to dalej już na rurku, murku z grindem i pełną rotacją na pewno przyjdzie wam to łatwiej. Rotację ze stala możecie też próbować na rurce, tylko wtedy dochodzi opcja takiego alley-oopa, bo o tyle tutaj, o ile można po prostu odskoczyć z 90, tak tutaj po wskoku i zatrzymaniu się na jakimś railu, musicie wykonać takiego alley-oopa, czyli wyciągnąć się od tej rury. Ale to też może być łatwiejsze dla wielu osób na sam początek, aniżeli zwykły grind, nie?
Jak już takie podstawowe ćwiczenia mamy za sobą, przejdziemy teraz do hang stopów. A kurwa, to nie ten poradnik, przepraszam. Dobra. Jak już te podstawowe ćwiczenia mamy za sobą, lecimy z robieniem grinda na jakichś poważniejszych przeszkodach, czyli murek, rureczka, gdzie tam się czujecie, gdzie macie dobry wosk, bo to jest też bardzo istotne. Jak widzicie, mój hang stop pomógł mi w wykonaniu tej rotacji. Motyw jest taki, że to jest moje, to jest taki mój personalny protip, bo grinduję na lewą nogę normalnie, czyli ta lewa przednia noga poprawia sobie czasem balans i w momencie przed wybitką, jak ciągnę przód, to mam jeszcze tak czasem dołożony ten pedał, nie? Tylko pamiętajcie, nie przesadzajcie z tym, bo to może się źle skończyć. Ja używam to tylko dla takiego wyczucia zbalansowania roweru przed wybiciem, co nie? Nie zawsze, bo to wszystko zależy, jak mam ustawioną pozycję przed robieniem rotacji. To jest bardzo ważne, ponieważ nie możecie rzucać tej rotacji nigdy na padakę, bo to wtedy dokręcić jakieś 90, nie zakręcicie nic więcej, nie? To jest istotne, żeby czuć się dobrze, mieć pewną pozycję, zbalansować i w momencie wykręcania wybijacie się, ciągniecie głową i zakręcone.
Ale czysty. Nope.
Ziomeczki, jeśli Wam nie wychodzi, to pewnie popełniacie klasyczne błędy, jak przy innych rotacjach dla tego typu grindów, czyli nie zrzucacie przodu, nie wyprowadzacie tyłu. To są takie typowe błędy u nowicjuszy. Ściągacie może nogę przy robieniu rotacji, wtedy niby dokręcacie, jednak ciągle się podpieracie. Psychika, jeśli wydaje Wam się, że nie robicie, owszem, warto ściągać nogę, ale nie możecie tego wdrożyć w jakiś głupi nawyk, bo wtedy będziecie za każdym razem, nawet jak dobrze kręcić rotację, to i tak będzie Wam nóżka spadać, więc walczcie z tym i no, to jest sport ekstremalny, także psychika tutaj odgrywa główną rolę. Tym bardziej, że jest to sztuczka techniczna, więc tu też tak psychiką wszystkiego nie zwalczycie. Musicie robić, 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 wejdzie Wam to w nawyk, pamięć mięśniowa zakoduje to i na pewno za każdym razem będziecie to robić bez większych problemów. Wtedy to już tylko kwestia balansu i tego, wiadomo, jak skoczycie na dany murek, jak się utrzymacie i wyprowadzicie z tego rotację. Sporo ludzi robi schopa z dwóch kół. Ja na przykład lubię wybić się tak jakby z ice softa, czyli taki jakby z manuala. Podrywam sobie przód i dalej wykręcam z pedała, jakby tak się bumpuję i robię rotację. Mi to bardzo pomaga. Nie wiem jak to wytłumaczyć, żebyście wy robili. Wy zawsze musicie robić po swojemu. Ja tylko mogę dać jakieś rzucić porady, coś takiego. Wy musicie to wpleść w to, jak jest wam najwygodniej i wtedy znajdujecie jakiś taki optimum i na pewno łapiecie, o co chodzi, nie?
50-50 soft pozwala Wam fajnie zakończyć jakiegoś kombosika. Dzięki temu możecie zrobić line z grindami i z ciekawym akcentem, jakim jest rotacja z grindu, zakończyć Wasz przejazd. To był poradnik do rotacji z 50-50. Śledźcie kolejne w każdy piątek, a w poniedziałki wrzucam vlogi ze skateparku i nie tylko. Do następnego.
Yeah. Same shit, just a different yeah. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.